Cześć, siemanko, z tej strony Pokebeex. Słuchajcie, tak jak obiecywałem ostatnio, robimy sobie drobną przerwę od E T B Paradox Rift, ale zostajemy w tym dodatku i w dniu dzisiejszym otworzymy sobie takiego boxa Roaring Moon E X. Jest to pudło z taką fajną promką, właśnie z Roaring Moonem, z kartą Jumbo, z taką samą grafiką jak na tej promce. Oprócz tego mamy dwie karty z setów w takim wa- specjalnym wariancie holo, cztery boosterki, także trzymajcie kciuki mocno, żeby fajnie dzisiaj dropiło. Ja jestem podekscytowany, bo powiem Wam, że dawno nie otwierałem takich boksów i nie pozostaje mi nic więcej, jak zaprosić Was do oglądania dzisiejszego openingu.
Ok, a tak wygląda pudło Roaring Moon E X z bliska. Mamy w środku promkę Roaring Moona, mamy kartę Jumbo, mamy oczywiście boosterki. Z tyłu natomiast krótki opis tego Pokemona i tego, co znajduje się w środku w takim boksie. Standardowo dajcie mi chwilę, żebym dostał się do środka, tak żeby nie uszkodzić tego pudełka, bo zostawiam je sobie na pamiątkę. Natomiast sięgając pamięcią wstecz, powiem Wam, że chyba ostatnie takie pudło otwierałem za czasów Sword and Shield i to chyba były pudła z Crown Zenith, jeżeli mnie pamięć nie myli, także fajnie, że coś innego niż, e, ciągle tylko E T B. W takim boksie mamy oczywiście masę plastiku, taką wytłoczkę. W tej wytłoczce mamy nasze promki, ale odłożymy je sobie i zerkniemy na chwilę na tą kartę Jumbo Oversize Roaring Moona E X. Nie jestem jakimś wielkim fanem tych gwiazdek na tym holo, ale tutaj nawet jakoś to wygląda. Natomiast jeżeli chodzi o boosterki, to mamy dwie sztuki Paradox Rift, najnowszego oczywiście dodatku, a także po jednej z Paldea Evolve i Obsidian Flames. Także, tak jak mówiłem, są cztery boosterki, a my przechodzimy już do naszych promek. Tutaj, słuchajcie, też jest takie zabezpieczone, one są. I mamy kodzik oczywiście dla Was na ten zestaw. Do góry nogami, po czemu by nie. Natomiast jeżeli chodzi o te promki, to mamy tutaj kartę, która występuje normalnie w secie, tego grzybka, i ona jest w takim wariancie, tak jak zresztą ta Energy Capsule, w takim wariancie specjalnym holo, ja to nazywam, ale ktoś mi poprawiał w komentarzach, że to jest Cosmo Holo się nazywa, albo Galaxy Holo. Tutaj natomiast mamy już tą naszą, e, właściwą promkę Roaring Moona E X, taka sama jak karta Jumbo, postawimy sobie ją tam w tle, żeby towarzyszyła nam przez cały odcinek. A my tak naprawdę możemy przechodzić do boosterków, bo szkoda czasu. Otworzymy sobie najpierw Paradox Rift, zaczniemy Paradox Rift i skończymy tym dodatkiem. Także trzymajcie kciuki, żeby coś nam tu wyleciało z tego boksa. Kodzik na pierwszy boosterek i lecimy, przekładamy jedną kartę standardowo. Mamy energię wodną i mamy Nikita, mamy Gligara, mamy Blibaga, Fuecoco z parasolką, Klaw, mamy jakąś tam marynarę, Cyclizar, Rika w holo. Na drugim holo mamy reversie Gebajta i Altaria E X. Super, od razu pierwszy boosterek, pierwszy drop. To też jest takie holo z tymi gwiazdkami.
Yy, powiedzmy, że dupy one nie urywają, że tak brzydko powiem, ale zawsze lepszy i eksik niż nic. Także mamy pierwszy drop. Przechodzimy teraz do boosterka Obsidian Flames.
Pikachu.
Jak już wspominałem, przy okazji E T B udało mi się skompletować praktycznie cały Obsidian Flames, więc myślę, że w tym boosterku nic ciekawego dla mnie nie wydropię.
Pikachu.
Natomiast może będzie coś na wymianę albo ewentualnie sprzedaż. Tu macie kodzik. Przekładamy jedną kartę. Tutaj mamy tym razem energię trawiastą i mamy Clefairy, Town Store, mamy Śnieżynkę, Togepi, Arboliva, Team Star, Altaria, tylko zwykła Altaria na rewersie, Togedemaru na drugim rewersie i Palafin, którego po prostu mam chyba z pięćdziesiąt sztuk tej karty. Natomiast zobaczcie, że trafiła się Altaria i zwykła, i w rewersie, i mamy też w E X-ie. Także odcinek zdominowany przez Altarię, kodzik z boosterka Paldea Evolve, przekładamy jedną kartę i mamy energię psychiczną. Rockruff, Pawmi, Larvitar, Sandygast, Pelipper, Fletchinder, Vigoroth, chyba tak to się czyta, Larvitar znowu, ale na rewersie. I mamy Tinkatuf, ale bardzo ładny, na pewno nie miałem tej karty. Zapamiętałbym, bo jestem fanem tego Pokemona. Natomiast na końcu mamy znowu kupę kamieni, której nazwy do tej pory się tego Pokemona nie nauczyłem, także muszę nadrobić, bo cały czas mi wypadają karty z tym właśnie Pokemonem, a to jest ostatni boosterek dzisiaj i wracamy do Paradox Rift. Także mam nadzieję, że coś tu jeszcze wypadnie, bo mało. Kodzik dla Was. Przekładamy kartę. Energia psychiczna. Znowu już drugi raz dzisiaj mamy Golbata, smutnego Larry'ego, Yamaska, Surskit, mamy Energy Capsule, ale zwykłą kartę, Cyclizara, Profesor Turo też wersja non-holo. Mamy Nasila na pierwszym rewersie, a pod nim Porygon Z, tak, tak, to jest to, czego chcemy. Jedna z kart, które bardzo chciałem mieć i udało się. Pod spodem jeszcze mamy Zaciana, ale on jest nieważny, nieważny, zwykłe holo. Natomiast zobaczcie na tą kartę, jaki ten art jest przepiękny, ile ma szczegółów. Tu mamy czapeczkę w kształcie Porygona, tu mamy neony Pikachu i Pokebola. Tutaj w ogóle mamy klawiaturę, myszkę, mamy mikrofon, to jest wersja Porygona jako youtubera, mamy radio, tam w środku, w środku dalej mamy konsolę do gier, jakieś wystawki, także naprawdę postarali się. Jeśli chodzi o art tej karty, jeszcze pasuje tak naprawdę do tego, że nagrywam właśnie openingi kart Pokemon, a tutaj mamy takiego Porygona, Poketubera można powiedzieć. Także dzisiaj z dropów te dwie karty, z czego ten Porygon Z to po prostu sztos i bardzo się cieszę z niego. Oprócz tego oczywiście mamy tą promkę Roaring Moona, której zapomniałem zapakować do koszuleczki, więc nadrobimy. Zrobię to teraz. Oczywiście Roaring Moon ląduje do koszulki Roaring Moona z E T B, także pasuje.
Już zabezpieczona karta. I tak się prezentują dzisiejsze, można powiedzieć, dropy. Tutaj mamy jeszcze te karty takie z setu, powiedzmy, ale w tej specjalnej Cosmo, Galactic, Super, Extra, Holo wersji. Jak wy to nazywacie, dajcie znać w komentarzu. Ja chyba będę mówił Cosmo Holo albo Galactic Holo. Tutaj mamy tą Energy Capsule, którą też trafiłem w boosterku, tylko w wersji właśnie non-holo. Ciekawy jestem, po co oni wymyślili to nowe holo, bo powiem wam, że miałem sytuację z Obsidian Flames z Charmanderem, że miałem trzy wersje jednej karty. Właśnie miałem zwykłą, reverse i to specjalne holo. Nie wiem, czy ono się liczy do Master Setu, natomiast no, yy, tam to było z tego boxa z Charizardem. Także pomyślałem, że warto taką holo kartę też mieć. Trzeba też pamiętać oczywiście o karcie Jumbo, która była też w zestawie. Natomiast sam opening uważam, że bardzo udany. Także zachęcam do zostawienia suba, łapy w górę. Hej.